Zdecydowanie robotyzacja powinna objąć całą firmę, a nie jej poszczególne procesy. Aby osiągnąć efekty z robotyzacji, powinna być ona wdrażana na procesach korowych, które dają wartość organizacji, stanowią jej trzon. Podejście strategiczne do transformacji cyfrowej w oparciu o robotyzację daje gwarancję sukcesu inwestycji, którą niewątpliwie jest robotyzacja. I nie mam tutaj na myśli inwestycji tylko finansowej, ale również inwestycję w zmianę, jaką robotyzacja pociąga za sobą. Procesy i ludzie je realizujący muszą przejść gruntowną zmianę, zmienić nie tylko swój przebieg, ale wykształcić inny rodzaj kompetencji i zupełnie nowe podejście do ich oceny. Robotyzacja jest pierwszym krokiem do wzrostu efektywności rozumianej jako zdolności do strategicznego przystosowania się w zmieniającym otoczeniu. Rynek pracy zmienia się diametralnie. Wchodzi na nie nowe zupełnie pokolenie ludzi, którzy w świecie cyfrowym czują się doskonale, rozumieją jego mechanizmy, korzystają z wszelkich nowinek i ciągle szukają dla siebie nowych wyzwań. Rynek technologiczny rozwija się w tempie, który jest dla nas przeogromnym zaskoczeniem, bo dziś już nie mamy tyle czasu, co kiedyś na przystosowanie się. Dziś tydzień to tyle, co kiedyś miesiąc, więc aby nadążyć za zmianami w otoczeniu, musimy mieć wdrożone rozwiązania, które pozwolą nam zmienić całą sekwencję procesów, a nie tylko ich drobne części. To bardzo trudne pytanie, ponieważ wszystko zależy od tego, do jakich czynności wykorzystujemy roboty i jak przygotowaliśmy się na zapewnienie planu ciągłości usługi. Jeśli robotyzacja obejmuje zadania back office i efekt jej wdrożenia będzie opierał się na optymalizacji zadań wykonywanych przez pracowników, to liczba robotów nie będzie miała tutaj kluczowego znaczenia, ale też nie będziemy mówili o sukcesie i strategicznym wymiarze robotyzacji. Ale jeśli zrobotyzujemy procesy podstawowe, czyli te, które są kluczowe dla działalności organizacji, albo i te back office, ale o bardzo dużym wolumenie, to liczba wdrożonych robotów ma znaczenie pod kątem ich ciągłości działania.
Brak pracowników, terminowość i szybkość działania, trudność procesu, wolumen powtarzalnych danych i dokumentów to główne drivery ryzyk i kosztów utrzymania oraz systemu backupowego. Niewiele jest organizacji, które wdrażając robotyzację w swoje plany operacyjne, myśli o tym, jak o podejściu do procesu ciągłości w jego zupełnie nowym wymiarze. Oczywiście możemy patrzeć tutaj w sposób analogiczny, jak na działanie systemu dziedzinowego, ale musimy być świadomi pewnej pułapki. Jeśli w organizacji nie działają systemy, to nie idą żadne procesy. A jeśli nie zadziałają algorytmy, to organizacja pracuje normalnie, a my mamy problem, jakbyśmy nie mieli w pracy całego działu. Odpowiadając zatem na pytanie, duża liczba robotów, która daje nam większy potencjał backupowy, jest zdecydowanie lepszym rozwiązaniem. Ewolucja to wprowadzenie robotyzacji w oparciu o model procesowy, czyli standaryzację, stabilizację, definicję wyjątków i optymalizację realizowanych w procesie kroków. Rewolucja to wprowadzenie robota na pewne czynności w procesach, taki szybki model wdrożenia quick win. Oczywiście, że z punktu zastosowania algorytmów to pierwsze podejście jest zdecydowanie lepsze, ale czasami jest tak, że organizacja nie jest gotowa na modelowanie procesów, a potrzebuje szybkiego i efektywnego usprawnienia. Dlatego najważniejsze jest to, na jakim etapie dojrzałości procesowej jest organizacja, bo najtrudniej wdraża się robotyzację w organizacji, która ma zdefiniowane procesy, ale są one niestabilne lub niewystandaryzowane. Wówczas nie tylko musimy szukać potencjału do optymalizacji, ale zacząć od naprawy procesów. Stąd tak ważny jest plan wdrożenia robotyzacji. Daje on nam informację o wymiarze strategicznym robotyzacji, diagnozuje poziom dojrzałości procesowej i definiuje działania, jakie podejmujemy wspólnie z klientem, właścicielem procesu, wybierając model wdrożenia ewolucyjny czy rewolucyjny. Dobrze zaplanowany i konsekwentnie realizowany plan pozwoli osiągnąć klientowi dojrzałość, w której zespoły interdyscyplinarne są w stanie wraz z dostawcą analizować optymalne zastosowanie robota.